Witam was, trzej królowie. Przynosicie mi niezwykłą nowinę. Ale powiedzcie szczerze, kto widział dziecinę, która na tronie zasiądzie, a świat pokłon oddawać jej będzie? <laughs> To bzdury jakieś niesłychane, niewolą winy być karane.
Herodzie, królu dostojny i potężny, uwierz, dziś na świat przyszedł Mesjasz, pasterz Izraela mężny. Żaden król wielkością mu nie dorównuje. Niech nam Jezus od dzisiaj po wsze czasy króluje.
Ej tam, mędrcy, uczeni w księgach, co powiecie na te nowiny, które króla czynią z dzieciny?
Objaśnijcie mi tę łamigłówkę, bo zetnie inaczej każdą dziecięcą główkę.
O potężny królu Herodzie, tak oto brzmi zapowiedź dana przez proroka.
A ty, Betlejem z ziemi Juda, nie jesteś już najmniejszy wśród miast książęcych Judy, bo z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, ludu mego.
Żegnam was, mędrcy ze wschodu. Wędrujcie dalej w poszukiwaniu swojego króla. A jeśli odnajdziecie owo dziecię, powiadomcie mnie o tem. Ja ze zbrojnymi pokłonić się pójdę. Daru mu nie pożałuję, bo jego narodzenie też mnie raduje.
Tu jest mama. Widzisz mamę? Tu jest.
Co, czekają na Heroda? Czekają na Heroda, czego nie jadą? Co?
No jest tutaj mama, tam, o widzisz. Jezus Maria.
Aha, aha.
No czekaj, bo nie będzie nic widzieć. Tam bramy. Tam idzie z tamtej strony.
Usmawili tam gdzieś.
Mhm.
Ej, bracia, ludzie mili, coście tu przybyli. Patrzcie, kto do dzieciątka ze wschodu przybywa. To trzej królowie do Jezuska jadą i dary swoje ku dzieciątku kładą.
Witaj, święta rodzino! To dla ciebie, mała dziecino, złoto przynosimy z odległego kraju. Bądź nam panem i królem po wsze czasy.
Witamy was, monarchowie, w Betlejem w Tarnowie. Wszyscy razem żeśmy tu przybyli i dzieciątko przed Herodem tu ukryli. Wszyscy razem będziem straż trzymali i naszym malusieńkim się opiekowali.
Zginam kolana przed moim Panem i mirrę kładę u żłóbka tego. Kocham Cię, Jezu, za Twą ofiarę, życia i krwi ciała Bożego. Ty nam otworzysz drogę do nieba, śmiercią krzyżową nas uratujesz.
Dzisiaj w Tarnowie wesoła nowina, że panna czysta porodziła syna. Baltazar radość każdemu głosi, Jezuska małego o błogosławieństwo prosi. Choć płaczesz z zimna i nie masz sukienki, bądź mi na zawsze królem, Jezu malusieńki. Chwało bądź Bogu z wysokości, a ludziom pokój na niskości.
Niech was zacni monarchowie w drogę Bóg prowadzi.
Bóg wam zapłać, bracia, królowie zacni i pastuszkowie mili. Błogosławieństwo jest z wami, boście Boga odwiedzili. Powiadam wam, bracia, jest to radość bez miary, widząc wasze z serca oddane dary. Dziś wszyscy razem, pasterze i króle, rzecz to, niepo, nie, rzecz to niepojęta, a w żłóbku na sianie jest dziecina święta. Cały świat się dowie o Bożej dziecinie, a o was, bracia, wieść nigdy nie zaginie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Serdecznie dziękujemy wszystkim tarnowianom i gościom za udział w dzisiejszym pochodzie Trzech Króli. Dziękujemy za tą wspólną kolędę. Tą wdzięczność wyrażam w imieniu organizatorów, uczniów i nauczycieli siódmego Liceum Ogólnokształcącego w Tarnowie. Przede wszystkim dziękujemy ojcom Bernardynom, którzy goszczą Trzech Króli przy betlejemskiej stajni. Dziękujemy Orkiestrze Zakładów Azotowych, która towarzyszyła naszemu pochodowi, stadninie koni z Klikowej, która zapewniła dla Trzech Królów pojazd.
Serdecznie dziękujemy także Straży Miejskiej za zapewnienie bezpieczeństwa i Wam wszystkim za tak liczne dziś tutaj przybycie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.